Znajdujemy się na terenie dworca Gdynia Chylonia,
który jest obiektem typu Park and Ride.
Ta inwestycja ma pozwolić mieszkańcom parkowanie samochodów w garażu podziemnym, które będzie bezpośrednio połączone z peronami dworca. Nowy parking jest projektowany pod 140 miejsc postojowych dla samochodów i 24 miejsc postojowych dla rowerów. Generalnie ta inwestycja ma ogromne znaczenie dla środowiska, ponieważ pozwoli obniżyć emisję CO2.
W ramach zadania firma Roverpol realizowała obiekt kubaturowy w postaci parkingu podziemnego. Z uwagi na sąsiadujące konstrukcje i obiekty zaprojektowano wykonanie konstrukcji w oparciu o szalunek w postaci ścian szczelinowych realizowanych przez firmę Soletanche.
Pierwszym etapem wykonania prac była realizacja murków prowadzących, które wyznaczają osie ścian szczelinowych. Kolejnym etapem było głębienie wykopu szczelinowego w zawiesinie bentonitowej. Następnie zamontowano szkielety zbrojeniowe oraz zabetonowano daną sekcję ściany szczelinowej. Po wykonaniu wszystkich sekcji wykonano oczep żelbetowy stanowiący zwieńczenie konstrukcji oraz zamontowano rozpory stalowe. Ściany szczelinowe mają grubość 60 cm, a ich całkowity obwód to 255 metrów bieżących. Ten obwód został podzielony na 41 sekcji o różnej głębokości od 8 do 9 metrów.
Współpraca przebiegała bardzo dobrze, koordynacja między naszymi zespołami była bardzo sprawna, prace wykonane zgodnie z harmonogramem i zgodnie z założeniami.
Zwykle Soletanche bierze udział przy realizacji nieco większych obiektów. Tą samą technologię wykorzystaliśmy przy wykonaniu Muzeum II Wojny Światowej oraz wysokościowców Olivia Business Center w Gdańsku.
Budowa rozpoczęła się w tym samym czasie, co start obostrzeń związanych z pandemią. Głównym wyzwaniem przy jej realizacji było zapewnienie bezpieczeństwa pracującym tu osobom oraz utrzymanie ciągłości prac. Było to duże wyzwanie z uwagi na trudności logistyczne, obostrzenia sanitarne oraz trudności z dostępnością i pozyskaniem materiałów budowlanych. Pomijając te kwestie, była to dla nas standardowa budowa. W mojej ocenie prace przebiegły sprawnie, bardzo sprawnie.
Przebudowywane ścieżki rowerowe i chodniki w ciągu ulicy Kartuskiej z pewnością usprawnią dostęp do placu dworcowego, który w dużej mierze uległ przebudowie. Natomiast organizacja ruchu na samym placu dworcowym nie ulegnie w żaden sposób zmianie poza wprowadzeniem wjazdu na podziemny parking. Dostęp do tego parkingu będzie się odbywał poprzez wjazd na plac dworcowy od strony ulicy Kartuskiej, a wyjazd, tak jak to obowiązywało przed rozpoczęciem naszych robót, odbywał się będzie za budynkiem poczty. W ten sposób zarówno rowerzyści, jak i kierowcy będą mogli dostawać się do wykonanego parkingu podziemnego.
Misją firmy jest realizacja obiektów ważnych dla pokoleń. Obiekt typu Park and Ride na pewno zwiększy komfort życia mieszkańców Gdyni Chylonii i na pewno będą z niego korzystać pokolenia Gdynian.
Jako mieszkaniec Gdyni bardzo się cieszę, że mogłem wykonywać obiekt, z którego w przyszłości sam będę korzystał.